Cześć, witam Cię serdecznie na praktyce oddechowej. Przygotowałam dzisiaj dla Ciebie 3 pranajamy, które pomogą Ci się wyciszyć i uspokoić Twój układ nerwowy. Zapraszam. Usiądź wygodnie. Możesz też odłożyć ciało do pozycji leżącej, jeżeli czujesz, że tego potrzebujesz, i zamknij na chwilę oczy. Oddychaj spokojnie. Twoje plecy są proste. Twarz jest rozluźniona. Skieruj swoją uwagę na bycie tu i teraz. Zaobserwuj swoje emocje. Jak czuje się Twój umysł. Nastrój się na praktykę. Weź kilka spokojnych wdechów i wydechów w takiej objętości, w jakiej potrzebujesz, w takim tempie, jakie jest dla Ciebie teraz dobre. Skieruj swoją uważność na bycie tu i teraz. Starasz się nie napinać mięśni twarzy, nie spinać ciała. I powoli otwórz oczy. I przejdziemy do pierwszej techniki. Jest to taka bardzo prosta, wyciszająca nasz układ nerwowy i odwracająca naszą uwagę od stresów i napięć technika. Możesz ją wykonać w pozycji siedzącej, jak najbardziej. Możesz przejść do leżenia. Jeżeli masz ochotę albo masz przy sobie, możesz wziąć wałek. Ja wykonam tą technikę w leżeniu. Wybrałam duży wałek, ponieważ nie chcę odchylać dzisiaj głowy, ale jeżeli lubisz odchylać głowę, możesz wziąć mniejszy. Odkładam ciało wygodnie na wałku. Nogi układam tak, żeby było mi wygodnie. Dłonie mogą leżeć na udach, ale możesz odłożyć je również na żebrach. Jeżeli odłożysz dłonie na żebrach, będzie to bardzo pomocne podczas tej techniki do obserwacji. Zamknij oczy, rozluźnij mięśnie twarzy.
Ten oddech możesz wykonać również leżąc płasko na podłodze bez wałka lub w pozycji siedzącej z rękoma na żebrach. Oddech wykonujemy nosem, wdech nosem, wydech nosem i zaczynasz oddychać szeroko do klatki piersiowej. Dłonie na żebrach są po to, aby obserwować ruch klatki piersiowej, aby obserwować to, jak klatka piersiowa się rozszerza i jak zmniejsza swoją objętość na wydechu. Dół brzucha jest delikatnie aktywny, a Twoja uwaga skupia się na ruchu klatki piersiowej i na spokojnych wdechach nosem i wydechach nosem. I wykonajmy sobie 20 takich oddechów. Wdech, wydech. Obserwujesz wrażenia, jakie płyną z Twoich dłoni. Wdech. Klatka piersiowa się rozszerza. Wydech. Klatka piersiowa zmniejsza swoją objętość. 3. Wydech. 4. Wydech. Skupiasz uwagę na oddechu, na ruchu klatki piersiowej i Twoich dłoni. Wdech. Wydech. Wdech nosem. Wydech nosem. 6, 7, 8, 9. Wdech spokojnie przechodzi w wydech, wydech we wdech. 10. I jeszcze 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, I 10. I wróć do swojego spokojnego oddechu. Dłonie możesz luźno odłożyć z boku ciała lub na kolanach. I jeżeli jesteś w pozycji leżącej, możesz przekręcić się do boku i przejść do siadu. Ja kolejne dwa oddechy wykonam w pozycji siedzącej, natomiast Ty, jeżeli masz ochotę, oczywiście możesz zostać w leżeniu. Kolejnym oddechem, który bardzo fajnie możesz też wykonać właśnie w leżeniu, jest oddech do 4. Oddychamy cały czas nosem. Wdech nosem, wydech nosem. Pomiędzy wdechem a wydechem zatrzymujesz powietrze również na 4 jednostki, a po wydechu na 4 jednostki nie oddychasz. I zacznijmy sobie od 10 takich oddechów. Ja będę liczyć, Ty oddychasz. Możesz zamknąć oczy. Pamiętaj o tym, że oddech odbywa się przez nos. I zaczynamy. Wdech raz, 2, 3, 4. Zatrzymujesz. Wydech nosem 2, 3, 4. Nie oddychasz. Wdech 2, 3, 4. Zatrzymujesz. Wydech 2, 3, 4. Nie oddychasz. Wdech raz, 2, 3, 4. Zatrzymujesz. Wydech 3, 4. Nie oddychasz. Wdech raz, 2, 3, 4. Zatrzymujesz oddech. Wydech nosem 2, 3, 4. Nie oddychasz. Ostatnia seria. Wdech 2, 3, 4. Zatrzymujesz. Wydech 2, 3, 4. Nie oddychasz. I wróć sobie do swojego spokojnego oddechu w swojej objętości. Wdech nosem, wydech nosem. Weź kilka spokojnych oddechów. I ostatnią techniką, którą chciałabym Ci pokazać, jest oddech zdmuchiwanej świecy. Podczas tej techniki wdech bierzesz nosem, a wydech wykonujesz ustami, tak jakby była przed Tobą świeczka i chciałbyś ją zdmuchnąć jak najwolniejszym, jak najdłuższym strumieniem. Wydech jest zdecydowanie dłuższy niż wdech.
I wykonamy sobie teraz 10 takich spokojnych oddechów. Wdech nosem, wydech ustami. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech ustami. Wdech nosem, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech nosem, wydech ustami. Wdech, wydech. Ostatni wdech. Ostatni długi wydech. I powoli wracasz do swojego naturalnego oddechu. W swojej objętości, w swoim rytmie. Oddychasz głęboko, spokojnie. Wszystkie te techniki oddechowe możesz wykonać w chwilach, kiedy czujesz wzmożone napięcie, stres, emocje, ale możesz wykonać je również przed snem, tak żeby jeszcze wyciszyć układ nerwowy lub w każdym dowolnym momencie, kiedy tylko poczujesz, że potrzebujesz takiego oddechu. Ja bardzo Ci dziękuję i mam nadzieję, że pranayama i ćwiczenia oddechowe zostaną z Tobą na dłużej. Namaste.